Ej, Dąbrowski robi festiwal filmowy. Nakręcimy coś? To jest jedyna nasza szansa, żebyśmy w końcu mogli pokazać, na co nas tak naprawdę stać. Przecież my nagrywamy te filmy już długo. Moglibyśmy w końcu się gdzieś zapisać, gdzieś coś zrobić. Być może to pogłębi nasze zainteresowania i pozwoli nam się wybić w jakimś stopniu. Jedyne, co musimy zrobić, to nagrać i zgłosić film do trzydziestego kwietnia. Udział w konkursie zapewni nam niezapomniane chwile. Na zwycięzcę czeka nagroda.
Co? Jakie nagrody?
Słuchaj, Dąbrowski robi festiwal filmowy. Jedyne, co musimy zrobić, to nagrać i zgłosić film do trzydziestego kwietnia.